Może być przełomowa dla losów wojny. Chodzi o zgodę Waszyngtonu na użycie przez Ukrainę amerykańskich rakiet poza jej terytorium. Ukraina prosiła o to od dawna, ale Amerykanie bali się eskalacji konfliktu. Syn Donalda Trumpa już napisał, że Joe Biden chce wywołać trzecią wojnę światową. Marek Sygacz.
Na informację o tym, że Ukraina będzie mogła korzystać z zachodniej broni na nowych zasadach, Rosja zareagowała, zabijając jedenaście osób, w tym dwoje dzieci w Sumach i dziesięć osób w Odessie.
To jest centrum miasta. Rosjanie prawdopodobnie użyli amunicji kasetowej.
Podobnej amunicji o zasięgu nawet trzystu kilometrów Ukraińcy będą mogli teraz używać do niszczenia celów wojskowych w Rosji. Zgodę miał wydać Joe Biden, bo rakiety dostarcza Ameryka. Kijów prosił o to od miesięcy. Waszyngton odmawiał, bojąc się reakcji Moskwy. Ale zmienił zdanie, kiedy Władimir Putin ściągnął na front żołnierzy z Korei Północnej.
Był to jakiś argument, ale oczywiście głównie Joe Biden chce wykorzystać tą końcówkę swojej kadencji na to, żeby realnie wesprzeć Ukrainę.
Oficjalnie Biały Dom nie zabrał głosu. Są nieoficjalne doniesienia amerykańskiej prasy i znaczący komentarz prezydenta Ukrainy, który dziś był w Pokrowsku, tuż przy linii frontu.
Do ataków nie używa się słów, takich rzeczy się nie ogłasza. Rakiety same przemówią, z pewnością.
Jeśli taka decyzja została podjęta i przekazana reżimowi w Kijowie, oznacza to nową jakość w eskalacji napięcia, także z punktu widzenia zaangażowania Stanów Zjednoczonych.
Amerykańskie rakiety ATACMS teoretycznie mogą uderzać w cele daleko za granicą, ale zgoda Amerykanów dotyczy tylko rosyjskiego obwodu kurskiego, do którego latem wkroczyli Ukraińcy.
Chodzi o to, żeby do, przez te kilka miesięcy, kiedy, kiedy spodziewany jest początek rozmów o rozejmie, Ukraińcy mogli utrzymać bardzo istotną kartę w tych rozmowach, czyli właśnie okupowanie tych kilku powiatów obwodu kurskiego.
Przed użyciem zachodniej broni w Rosji Putin ostrzegał od dawna.
Taka decyzja będzie oznaczać, że NATO, Stany Zjednoczone i kraje europejskie walczą z Rosją, co zmienia istotę konfliktu i zmusza nas do podjęcia odpowiednich działań.
Dyktator liczy jednak głównie na działania nowej amerykańskiej administracji.
Wygląda na to, że biznes militarny chce mieć pewność, że trzecia wojna światowa wybuchnie, zanim mój ojciec zdąży zaprowadzić pokój i uratować ludzkie życia. Idioci.
W Polsce inaczej niż w Stanach ta sprawa nie dzieli polityków.
Uważam, że Ukraina powinna mieć środki takiej obrony, aby mogła odepchnąć to, to zaplecze rosyjskie.
To miałoby dużo większy efekt, gdyby ta decyzja była podjęta wcześniej.
Także przez Francję i Wielką Brytanię, które po decyzji Stanów Zjednoczonych rozważają uchylenie zakazu stosowania na terytorium Rosji swoich rakiet. Marek Sygacz, Wydarzenia.